Tak. Dzisiaj łańcuchy. Nie wszystkie koła, ale na pewno łańcuchy. Porządek. Z grubszych spraw mam właśnie tutaj te łańcuchy zużyte na podajnikach. Dlatego już lądują. No i tak się chciałem zabierać. Czyli jednym słowem nie zostawiam czegoś na same żniwa. Chociaż jeszcze soja do koszenia. Na zęba, sprawdźmy. Nie, miękkie. Także tak delikatnie podchodzę. Ale no łańcuchy to jest padaka u mnie. Koła zębate to samo. Te łańcuchy już były kilka razy naciągane. Także raz tutaj są po prostu na tych ogniwach wyjechane. A dwa no też są trochę zużyte te gumy. Więc zmiany must have. Tu jest oliwa. Trzeba rękawiczki założyć. Nie wiem, czy tak się da zweryfikować, ale czuć, że materiał twardy. No, solidnie jest to zrobione. No, ale to powiem Ci, trochę tam widzę, że kombinacji będzie. Dobrze wygląda.